Bo myślę, że największym błędem jest stracić kogoś, kogo nadal kochasz, bo zabrakło ci odwagi, by walczyć. Że my wszyscy potrzebujemy bliskości fizycznej. Może nie masz jej w obecnym związku, może nie bój się iść za głosem serca. Masz do tego pełne prawo. Czasami serce wie więcej, niż umysł jest w stanie zrozumieć. I nie potrzebujesz aprobaty innych. Nie potrzebujesz usprawiedliwiania. Potrzebujesz jedynie uczciwości wobec samej, samego siebie. I podążanie za sercem wymaga odwagi, bo serce prowadzi często tam, gdzie nie zawsze jest łatwo. Dziś będzie o powrotach do byłego męża, do byłej żony, może do pierwszej miłości. Dziś będzie o tym, jak dać sobie przyzwolenie, aby pójść za głosem serca, aby wykonać może ten pierwszy krok, aby pokazać swojemu byłemu partnerowi czy byłej żonie, że, że chce wrócić, że nie musi się już domyślać, że daje konkretny, widoczny znak, że chce wrócić. Pozostań, jeśli czujesz, że potrzebujesz tego właśnie usłyszeć, że wolno ci tęsknić, że wolno ci wrócić, że wolno ci zawalczyć o starą miłość czy stary związek. Zapraszam. Ja dzisiaj chciałam powiedzieć o kilku takich historiach, które mnie bardzo poruszyły w ostatnim czasie, gdzie osoby zgłaszają się do mnie i mówią, wiesz co, tak bardzo czuję, że, że chcę wrócić do mojego byłego męża, albo tak bardzo czuję, że moja żona jest w kompletnym dołku emocjonalnym ze swoim nowym partnerem. I mimo, że mnie boli i że ona mnie tak skrzywdziła odchodząc, to czuję, że za nią tęsknię i że chcę jej wybaczyć i mam takie wrażenie, że ona też to czuje. Albo osoby, gdzie było naprawdę dramatyczne rozstanie jeszcze podczas ciąży i po wielu latach y, czują, że chcą być razem, mimo że tak naprawdę nigdy nie byli w trójkę razem z tym dzieckiem, które narodziło się już po odejściu niedoszłego męża albo świeżo upieczonego męża.
Dzisiaj chciałabym dodać odwagi wszystkim tym, którzy są w takiej sytuacji, gdzie ludzie doradzają, oceniają, a nie możesz, a nie powinnaś wrócić, a jak sobie e, chcesz na takie coś jeszcze raz pozwolić. Wolno ci czuć tęsknotę i wolno ci chcieć wrócić, bo nie zawsze odejście oznacza koniec. Nie zawsze powrót oznacza słabość. I znam pary, które rozstały się właśnie jeszcze w czasie trwania ciąży, bo wtedy czuły, że tak trzeba, bo nie były gotowe na wspólne wychowywanie wspólnego dziecka. Znam takie, które odeszły krótko po ślubie, gdzie dopiero mm, zaczęło czy zaczynało się ich wspólne życie i wizja macierzyństwa, tacierzyństwa ich kompletnie przygniotła. I znam takie, które wróciły do siebie po latach, bo dopiero wtedy byli na siebie gotowi. I nie każda miłość trwa wiecznie, ale jeśli dostajesz drugą szansę, jeśli dostaniesz drugą szansę, to może to oznaczać, że tak naprawdę ta miłość nigdy się nie skończyła. I czasami ludzie potrzebują naprawdę czasu, by zrozumieć, by dojrzeć, by docenić to, co stracili. I masz prawo przyjrzeć się temu dokładnie, masz prawo tęsknić, masz prawo chcieć wrócić, masz prawo szukać bliskości i masz prawo do swoich własnych decyzji, niezależnie od tego, co podpowiada Ci Twój rozsądek, co Ci doradzają inni. Bo ludzie doradzają, ale to oni nie będą z Tobą w samotnych porankach, podczas samotnych wieczorów, urlopów, świąt. I owszem, samotność w związku boli bardziej niż w pojedynkę, ale gdy tęsknisz za, kim, za kimś, kto był dla Ciebie oparciem, kto był dla Ciebie bezpieczeństwem, kto był dla Ciebie tą drugą połówkę, to masz prawo chcieć wrócić. I tak możesz się bać. Możesz się bardzo bać tej, tego powrotu, bo może wracałeś już raz czy dwa i Wam się nie udało, ale chyba nie ma lepszego doradcy niż serce. I ego jest ważne, strona logiczna naszego, naszej bytności tutaj jest ważna, ale ona nie decyduje o naszym szczęściu, ona nie decyduje o przeżyciu naszego życia tak, jakbyśmy chcieli je przeżyć.
I daj sobie przyzwolenie na to. Jeśli czujesz, że jesteś teraz w takim momencie, że um, czujesz się samotny, że czujesz wielką tęsknotę za swoim byłym partnerem czy byłą partnerką, że czujesz, że coś jest nie tak może w jej nowym związku, że coś jest nie tak w tym całym rozstaniu, że popełniłeś błąd albo popełniłaś błąd, albo popełniliście obydwoje błąd, że za szybko podjęliście pewne decyzje o rozstaniu, o rozwodzie. To wolno Ci zweryfikować i zakwestionować tą decyzję. I ważne jest jednak to, aby, abyś miał w końcu odwagę, czy odwagę, abyś miał w końcu odwagę powiedzieć to swojemu byłemu partnerowi czy partnerce, bo zdarza się tak, że obydwie strony czują, tylko że żaden z nich nie ma odwagi powiedzieć tego pierwszego słowa, że ja czuję, żebym chciała do Ciebie wrócić, albo ja czuję, żebym chciał do Ciebie wrócić. Jak ty, jak ty to widzisz? Co Ty czujesz? Jak, jak czujesz to z perspektywy czasu teraz, mimo że Cię zraniłam czy zraniłem? I to jest chyba najtrudniejsze, pokazać się z tej strony takiego skaleczonego, zranionego i mimo wszystko powiedzieć, gdzieś tam w głębi czuję, że, że tak, że my należymy do siebie. Gdzieś tam w głębi czuję, że, że to, co zbudowaliśmy przez tyle lat, jest ważniejsze od tego, co może Ty zbudowałaś z tym nowym partnerem, czy przez rok, czy przez dwa. Że możemy wyjść z, ze swojej dumy, jakiejś, jakiejś źle pojmowanego honoru, jakiejś, jakiegoś ego, który, który cały czas podpowiada, że nie, lepiej nie, bo znowu będziesz zraniony. Wsłuchaj się w głos swojego serca. Wsłuchaj się w, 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 w Twój wewnętrzny głos, w Twoje serce, bo um, warto jest um, zabrać ze sobą rozsądek, działać rozsądnie, um, ale nie pozwól, aby tylko rozsądek um, kierował Twoim życiem i twojego, Twoimi decyzjami. Um, bo myślę, że największym błędem jest stracić kogoś, kogo nadal kochasz, bo zabrakło Ci odwagi, by walczyć, bo zabrakło Ci odwagi, by wrócić, bo zabrakło Ci odwagi, by powiedzieć: słuchaj, ja chciałabym być znowu z Tobą, czy ja chciałabym być znowu z Tobą. Czy możesz nad tym pomyśleć? Czy jest coś, co moglibyśmy jeszcze razem zbudować?
I ym, myślę, że właśnie kryzysy powodują, że, y, że związki są jeszcze mocniejsze, jeszcze silniejsze, że związek, który przeszedł przez burzę, że związek, przez który przeszedł tornado i przetrwał, albo pozwolił sobie na odbudowanie tego, co zostało zniszczone, daje największą siłę na przyszłość. I nowy związek może Ci dać tą świeżość, tą energię, tą lekkość, tylko nie zawsze ten nowy związek jest gotowy na przetrwanie burzy tornado. Szczególnie jak wiesz, że możesz wyjść z tej burzy, możesz wyjść z tego tornado, że możesz się przeprowadzić, że możesz opuścić to miejsce, gdzie są to, trzęsienia ziemi czy tornado. Wtedy łatwiej jest opuścić niż zawalczyć znowu i przechodzić przez tą burzę czy przez tą, przez to tornado. Nie bój się powrotów, nie bój się kochać i pomyśl o tym z perspektywy może właśnie tego dziewięćdziesięcioletniego staruszka czy dziewięćdziesięcioletniej staruszki. Ile lat masz jeszcze przed sobą? Ile może samotnych wieczorów, ile może yy, smutnych wieczorów, bo nie masz z kim dzielić swojego, swojego dnia powszedniego. Ym, mi przychodzi do głowy mój tata, który był trzydzieści trzy lata wdowcem. Teraz akurat ja mam trzynastego marzec, jak nagrywam to wideo, u nas jest pełnia, w ogóle jest pełnia, bo <laughs> sprawdzałam to kiedyś z tatą, jak byłam na Hawajach. Łączyliśmy się często przez, przez pełnię księżyca. Pisaliśmy sobie, widzicie, jaka peł-, widzisz, jaka pełnia? Razem z moim bratem i z moim tatą. I teraz jak jest ta pełnia, wstaję rano o piątej i ona jest akurat od strony księżyca, jest akurat od strony mojej sypialni. I tak patrzę i wspominam. I myślę o moim tacie, który właśnie mi mówił, że wiesz, jest takie coś jak choroba wdo-, choroba wdowia. To znaczy tęsknisz za przytulaniem, tęsknisz za bliskością fizyczną, tęsknisz za ciałem drugiego człowieka, za takim dotykiem. I tak sobie pomyślałam, tak jak małe dzieci potrzebują także przytulania, w sierocińcach na przykład, tak samo starsze osoby, im dłużej są właśnie samotni, tym bardziej potrzebują tej, tej bliskości fizycznej i tak bardzo niewiele jej otrzymują, bo często wnuki już są coraz większe, już się nie przytulają, własne dzieci dorosłe, już też tak nie wypada.
Przypomina mi się taka osoba z Niemiec, którą spotkałyśmy, spotkaliśmy się teraz na święta, na śniadaniu w hotelu, znajoma mojego męża, która opowiadała mi, że na Sylwestra właśnie planuje taki wyjazd, organizuje to Robert Betz, Sylwestra, gdzie nie chodzi o tańczenie, picie, tylko chodzi o połączenie, chodzi także o przytulanie się osób, które nie mają swojego partnera czy partnerki. I um, pomyśl o tym także w tej, w tej, w tym kontekście, że my wszyscy potrzebujemy bliskości fizycznej. Może nie masz jej w obecnym związku, może połączył was, was dziki seks, ale widzisz, że jak opadły te, te hormony, ta dopamina, to mało jest dotyku, mało jest przytulania. My potrzebujemy w związku bliskości fizycznej i bliskości emocjonalnej. I jeżeli jedna z tych, z tych stron jest całkowicie zaniedbana, nie ma jej w ogóle, to będzie to zawsze ten obszar, za którym będziesz tęsknić. To będzie zawsze ten obszar, który będzie Ci pokazywał, a może mogłam go mieć, jakbym wróciła albo jakbym odeszła. To jest takie przykre, że my tak mało mamy osób, które wspierają w tym, aby pójść za swoimi marzeniami. I nie tymi marzeniami materialnymi, nie tymi marzeniami, gdzie jeszcze możesz mieszkać, gdzie możesz kupić dom, jaki samochód, gdzie podróżować, tylko jak się czuć, przy kim się chcesz jak czuć, jak iść w tym kierunku. I chcę Ci dodać odwagi, że tak naprawdę to jesteśmy szczęśliwi wtedy, jeżeli czujemy to z wnętrza, z naszego serca. I y, żadne rzeczy materialne Ci tego nie dadzą. I żadne y, znajomości na odległość, romanse na odległość też Ci tego nie dadzą. Ja to bardzo mocno też odczuwam teraz, gdy mój mąż już od miesięcy jest w Niemczech, ja jestem tu w Ameryce. I rano właśnie podczas medytacji, gdy nieraz płyną mi łzy, bo jeszcze przeżywam żałobę po moim tacie, sobie myślę, nieraz dobrze samemu popłakać, ale często potrzeba tego wsparcia, tej drugiej osoby, że choinka wtuli Cię teraz w czyjeś ramiona, wtuli Cię w ramiona osoby, którą kochasz, która po prostu nie musi nic mówić, tylko wystarczy, że jest Myślę, że chyba nie ma nic ważniejszego. I dodajmy też ludziom siły, którzy są w takich sytuacjach, bo my często wiemy, widząc pary, które się rozstały, które yy, weszły do nowych związków, widzimy nieraz, że coś jest nie tak. Widzimy, że yy, ta osoba wygląda już nawet fizycznie gorzej, bo oczywiście, że to daje się we znaki, jeżeli czujesz, że na przykład yy, wszedłeś z deszczu pod rynnę, że ten nowy związek okazał się fiaskiem. Możesz y, mieć odwagę porozmawiać i też powiedzieć, spytać się, jak ty się czujesz w tym nowym związku. Możesz być ze mną szczery czy szczera. Potrzebujesz wsparcia. Ym, nie bądźmy obojętni tylko dlatego, że mamy złość na tą osobę, bo y, może to była bliska mi osoba i chciałam, żeby oni zostali ze sobą razem, albo żeby on nie odszedł, żeby ona nie odeszła. Pozostawmy nasze ego na boku i pomóżmy też ludziom, którzy często są zagubieni w takich sytuacjach, znaleźć tą drogę do serca. Spojrzeć nie tylko na to, jakie mam te ekonomiczne czy materialne plusy, ale właśnie jakie mam te mentalne plusy, jakie, jak się czuję, jak się czuje ta osoba, bo jeżeli jesteśmy blisko takich osób, które się rozstały, to po jakimś czasie, jak opadły te hormony, jak opadły ten opadł stan zakochania, to widzimy, jak czuje tak naprawdę się ta osoba w, no, w nowym związku. Jeśli jesteś teraz w takiej sytuacji, jeśli czujesz, że, że chcesz wrócić, jeżeli nie masz odwagi, zapraszam Cię na sesję coachingową do mnie. Um, daj sobie przyzwolenie na to, aby jeszcze raz zweryfikować swoją decyzję. Daj sobie przyzwolenie na to, że można popełniać błędy w cudzysłowie. Daj sobie przyzwolenie na to, że nikt nas nie nauczył, jak podejmować decyzje. Nikt nas nie nauczył, jak iść za głosem serca. Zostaliśmy przystosowani do systemu, którym, w którym powinniśmy dobrze funkcjonować, żeby państwo, inne instytucje miały z tego korzyści, ale y, tak naprawdę jesteś tu y, dlatego, aby żyć spełnionym i szczęśliwym życiem, aby iść za głosem serca, aby czuć wewnętrzne spełnienie, szczęście. Bądź odważny. Bądź wart czy warta tego, aby mimo tego, że może inni będą komentować, hejtować, przewracać oczami, Idziesz za głosem serca i chociaż próbujesz albo spróbujesz zapytać się swojego byłego partnera czy partnerki, rozpocząć tą rozmowę. Życzę Ci tego z całego serca. Jeśli jesteś teraz na takim etapie, jeżeli potrzebujesz wsparcia, zapraszam na sesję coachingową. Trzymam kciuki za wszystkich, którzy są w takiej sytuacji. Dziękuję za uwagę dzisiaj. Pozdrawiam bardzo serdecznie i do następnego razu. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, będę się cieszyć, jeżeli subskrybujesz mój kanał, jeżeli włączysz dzwoneczek, który będzie Cię informował o nowych epizodach, jeżeli mm, masz, jeżeli masz jakiś impuls, który doda innym odwagi, może swoje własne doświadczenie, że wróciłeś czy wróciłaś i że nie żałujesz tego i że pójście za głosem serca y, opłacało się, napisz w komentarzu, to doda na pewno y, siły wszystkim tym, którzy są teraz w dylemacie podejmowania decyzji. Dziękuję, do następnego razu. Rise up and play. Twoja Honorata.